Moi drodzy, dzisiaj będziemy mieli przyjemność porozmawiać z Bożeną Bobą-Dygą, dyrektorką Festiwalu Akordeonowego. Pierwsze pytanie do pani Bożeny. Skąd pomysł na Krakowski Festiwal Akordeonowy?
To jest prawie że pytanie o moją osobistą historię, ponieważ kiedy e, planowałam nagrać pierwszą płytę długogrającą w dwa tysiące ósmym roku, był tam e, utwór do tekstu, do wiersza pani Ewy Chruściel, e, w którym tytuł był Notre Dame, a w tekście nie było już w ogóle ani słowa o Francji. Ja chciałam oddać ten, ten klimat francuski, pokazać tą Francję poprzez akordeon, bo to mi się właśnie y, wydawało po prostu takim też powszechnie kojarzonym elementem y, z kulturą francuską. Y, I mm, zapragnęłam mieć akordeon w instrumentarium w zespole. No i y, dłuższa historia, za, za długo by to było opowiadać. Y, przy właśnie tej okazji poznałam Grzegorza Palusa. To jeden z artystów, który również i w tym roku wystąpi na festiwalu i myślę, że jeżeli, y, a tak myślę, że będzie, że festiwal będzie przez wiele lat istniał, y, może nawet y, mnie już nie będzie, ale oby festiwal dalej, y, dalej był, y, to wówczas mam nadzieję, że, że pan Palus również będzie przyjeżdżał zawsze na ten festiwal. Trochę tak jak Jim Warszauer na Festiwal Kultury Żydowskiej. Na każdym festiwalu jest Jim Warszauer. No więc po prostu pan Grzegorz pokazał mi tak zaskakujące i zachwycające możliwości akordeonu, że po prostu stwierdziłam, że nie tylko jakby z mojej muzyki zaczął wypierać inne instrumenty. Wydawało mi się przez jakiś czas, że ja właściwie już żadnego innego instrumentu nie potrzebuję. Odstawiłam fortepian, odstawiłam skrzypce, odstawiłam te wszystkie dodatki typu sekcja rytmiczna, tam kontrabas, perkusja. To wszystko mi przestało być na moment potrzebne. Powoli potem jakby znów do duetu głos i akordeon zaczęłam dokładać inne rzeczy, ale inne instrumenty. Ale tak na mnie zachwycająco podziałał akordeon i jego możliwości. I pomyślałam sobie, że jakby wgłębiając się w to coraz więcej, że dziwnym jest, że w Krakowie, gdzie jest tak znakomita mm, klasa akordeonu na Akademii Muzycznej, gdzie od ym, dziesiątek lat y, uczy Janusz Pater i, y, i Paweł Paluch, gdzie y, są tak wspaniali absolwenci, jak y, na przykład Jarosław Bester, który jest No, muzykiem wydającym płyty w Nowym Jorku w wydawnictwie Tzadik, to chyba więcej nie trzeba mówić, u Johna Zorna. I właściwie prawie wszyscy absolwenci mają znaczne osiągnięcia w konkursach akordeonowych, żeby w Krakowie nie było festiwalu. To jakieś nieporozumienie.
O tym właściwie się nie mówi, o tym o akordeonie się nie mówi, a on jest i dosyć jest obecny i aktywny.
No. No. Tak, no tutaj naprawdę w akordeonistyce się dużo dzieje. Wręcz można powiedzieć, że jakby absolwenci Krakowskiej Akademii Muzycznej i śro- krakowskie środowisko muzyczne ma wpływ na, na kształtowanie tego krajobrazu akordeonowego w Polsce i, i nie tylko. Więc ym, pomyślałam sobie, że inspirując się zresztą, co tu dużo mówić, Festiwalem Kultury Żydowskiej, który jest właśnie takim świętem kultury żydowskiej w Krakowie i która myślę, który to festiwal, myślę, wpłynął dodatnio ym, też na, na relacje między kulturą polską a, a kulturą żydowską. Zamarzyło mi się, żeby nie wzorować się na żadnym z festiwali akordeonowych, które w Polsce istnieją, na przykład w Mławie, Chełmie, Przemyślu, Czechowicach, gdzie to są głównie konkursy młodych talentów i właściwie festiwal y, opiera się tylko na tym przeglądzie konkursowym i y, pokazaniu y, laureatów konkursu y, wraz z jakąś zaproszoną gwiazdą. Pomyślałam sobie, że chcę pokazać po pierwsze wielość zastosowań akordeonu w muzyce. W jak wielu gatunkach muzycznych ten instrument cudownie się sprawdza, bo to nie tylko jest muzyka etniczna, tak zwany world music czy jazz, muzyka folkowa. Nie, nie, akordeon się wspaniale realizuje w muzyce poważnej, w transkrypcjach znakomicie brzmi Jan Sebastian Bach na akordeonie, wspaniale prezentują się utwory takich kompozytorów jak Lutosławski czy Szymanowski, czy na przykład klawesyniści, na przykład Rameau, czy, czy muzyka skrzypcowa, takie jak utwory Paganiniego. No więc muzyka dawna jak najbardziej, ale też muzyka współczesna, dedykowana temu instrumentowi, nowo y, stworzona, w tej chwili pisana dla tego instrumentu, wykorzystująca jego możliwości takie już zgoła bym powiedziała niekonwencjonalne, jakieś szmeroświsty, szelesty, przedęcia, wykorzystanie pudła rezonansowego jako, jako instrumentu perkusyjnego, czy też właśnie efekty perkusyjne na miechu, szelesty na guzikach i klawiszach. To jest wyzwanie dla kompozytorów. Chcę też ich właśnie akordeonem zainteresować i dlatego Co roku robimy koncert prawykonań utworów akordeonowych, gdzie jest i muzyka właśnie taka mm, nutowa, powiedzmy kolokwialnie, ale też i partytury graficzne, i teatr dźwięku, teatr instrumentalny. Chcę po prostu pokazać ogromne spektrum możliwości tego instrumentu w różnych gatunkach muzycznych, w różnych składach instrumentalnych, w muzyce kameralnej i też ym, w różnych ym, generacjach, bo zapraszam muzyków od y, bardzo już doświadczonych i, i sławnych do młodzieży, do, prawda, świeżych absolwentów y, wydziałów instrumentalnych.
W tym roku będziemy, będzie się odbywać trzecia edycja, już trzeci Krakowski Festiwal Akordeonowy. Jak Pani się czuje przed trzecią edycją Krakowskiego Festiwalu Akordeonowego, a jak Pani się czuła podczas drugiej edycji, podczas pierwszej? Czym ta edycja trzecia różni się od poprzednich?
Hmm.
Jakie, jakie nastroje są teraz? Co, co Pani czuje?
Bardzo się cieszę, bo mam przekonanie, że festiwal się rozwija. Dowodem tego jest chociażby po raz pierwszy uzyskana pomoc z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, po raz pierwszy uzyskana pomoc z mecenatu Małopolski, czyli od marszałka naszego województwa. Serdecznie też dziękuję za patronaty honorowe naszemu właśnie marszałkowi i prezydentowi miasta. Dziękuję też za już kolejne wsparcie z Urzędu Miasta Krakowa, który wsparł przy drugiej edycji Koncert Prawykonań i w zeszłym roku, ponieważ festiwal odbywa się co dwa lata, a Koncert Prawykonań co roku, w zeszłym roku Urząd Miasta pomógł nam sfinansować Koncert Prawykonań. Więc jakby widzę rozwój. Jeżeli chodzi o patronaty medialne, w tym roku dołączyła do, do naszych patronów medialnych Ogólnopolska Rozgłośnia Polskiego Radia Program Trzeci, z czego nie ukrywam, że jesteśmy dumni. Zawsze lubiłam trój, radiową trójkę i jest to dla mnie kultowa rozgłośnia, więc cieszę się, że, że na falach trójki będzie można o festiwalu sporo usłyszeć, a wiemy też, że i inne rozgłośnie deklarują takie zainteresowanie, dziennikarze chcą mówić o, o naszym festiwalu.
Słyszeć. Mhm.
No już tradycyjnie towarzyszy nam swoim wsparciem Telewizja Kraków i Radio Kraków, za co też bardzo serdecznie dziękujemy.
Mhm.
No i cała plejada mm, innych y, patronów, partnerów, y, darczyńców. Naprawdę festiwal się rozwija. Myślę, że jeszcze będzie okazja ich wszystkich wymieniać.
Mhm. I moje ostatnie pytanie. Dlaczego warto zainteresować się tym wydarzeniem? Jak pani by tutaj zachęciła do wzięcia udziału, do posłuchania, zobaczenia?
Żeby sprawdzić, czy warto się zachwycić akordeonem, czy to jest w ogóle możliwe, żeby się zachwycić akordeonem. E, zwłaszcza zachęcam tych, którym się akordeon kojarzy z muzyką biesiadną i myślą sobie o y, wujku grającym na weselu albo o ym, takich ulicznych, y, y, ulicznych grajkach. Więc dajmy się zaskoczyć, dajmy się zachwycić. Ym, sprawdźmy, co też takiego kryje się w tym instrumencie.
Mhm. Dziękuję za rozmowę z Bożeną Bobą-Dygą, dyrektorką Krakowskiego Festiwalu Akordeonowego. Rozmawiał Marek Stróżyk.